Zaległe ważenie całego stada naszych koni. Nie jest już zbyt aktualne, bo przykładowo jedna z klaczy oźrebiła się 2 dni później. Jednak mega ciekawym było dowiedzieć się, ile waży w tak wysokiej ciąży, a jednocześnie pojawiło się bardzo dużo zaskakujących wyników. A przecież są one dla nas super ważne, chociażby w kwestii dobierania ilości dawek leków czy odrobaczania. Zobaczcie koniecznie.
Powąchaj sobie.
620.
620 Sahejlu. Super.
Super.
Okej. No. Tak? I do tyłu leciutko. No to? 576. Mhm.
Zapraszam. Zapraszam jeszcze kawałeczek. Jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna noga. Noga. Super!
680.
680. No nieźle.
Dobra, to my przejdziemy do przodu.
Dobra.
Mhm. Nie wszedł bardzo.
Dobra, beze mnie.
107.
107! Ty grubasie!
I jeszcze kawałeczek. Jeszcze jedna.
Jeszcze jedna. Tak? O tak.
Super.
Git. 602.
602. Taka jesteś tłusta, Fabiola? Nie wyglądasz. No ale dobra. To jest właśnie zaskok całej wagi, nie?
Poczekaj, aż wejdą nasze.
602 kilo. W życiu bym nie powiedziała. W porównaniu z innymi oczywiście, nie? A to nasze najmłodsze dziecko. Jakie dzielne. I 88 kilo. No, ty to jesteś kawał papy. I 603. No, trzymasz wagę, trzymasz wagę. Stefiti 314. No brawo. Dimalu 354. A Damaris ile była?
430.
430. Fajna panierka, Fabiola? No cieszę się. Dla mnie zdecydowanie najbardziej zaskakujące są wagi młodych koni. Źrebie 3-tygodniowe 88 kg w porównaniu z 2 razy starszym, ważącym 107. Samedi za to nawet w wysokiej ciąży nie ważyła mega dużo w porównaniu z jeszcze wtedy chudą Fabiolą. No a roczniaki i dwulatka są dla mnie totalną zagadką zawsze do odgadnięcia. Obstawiałabym, że ważą więcej. Zapraszamy zdecydowanie częściej i dziękujemy za użyczenie wagi firmie Biofit.